Cześć, witajcie, z tej strony Aisak i dzisiaj gramy sobie w Robloxa. To jest Obby. I to jest kolejna seria z gościem na odcinku. A dzisiaj gościem na odcinku jest...
Baulette.
No. Pamiętajcie, jeśli znacie jakieś gry, to możecie, wiecie, możecie w komentarzach pisać, ale żeby to nie była Piggy ani inna straszna.
Mhm.
A jeśli nie widzieliście poprzedniego filmiku z Pokalinką, no to wyłączcie ten filmik i patrzcie na tamten.
No.
A my dzisiaj przejdziemy to obby. Muszę tylko coś sprawdzić.
Mhm.
Dobra, to nie jest to samo. A ja chcę z tobą jechać.
No.
Czy jedziemy osobno?
Co mi się stało?
Co się stało? Ej, nie, ja chyba lepiej będzie jechać osobno.
No, bo te pudła się rozwalają.
Ja mam rainbow. Patrz, ty też masz rainbow.
Dobra.
Jej! Co to za jakiś kozo jednorożec?
No.
O nie, i jeszcze do twarzy trzeba mu wjechać.
O nie. Nie chcę wbiec żarta
O nie. Gdzie my jesteśmy?
Przeteleportowało nas.
Do oby toalety.
Aha. Fu.
<sighs> O yeah, to jest to... O nie. Ja muszę z tego wychodzić. Bardzo was przepraszam, widzowie, że z tego wyszłam, ale tam była mega głośna muzyka.
A mi całkiem lista zniknęła i nie mogę wyjść z gry. To muszę w ogóle zresetować.
A ja myślę, że moglibyśmy pójść na taką jedną fajną gierkę, która jest nawet spoczko. Znaczy, co jest całkiem spoczko, fajna gierka. Nie no. A jeśli pod tym filmem będzie znów 6 łapek w górę, nagrywam kolejny filmik z Baulette.
Tak.
I napiszcie też koniecznie w komentarzach, czy wam się podoba ten filmik.
Mhm.
No nie, jest kolejna muzyka, no nie. Czemu tam też jest muzyka?
Okej. Ready. Ja już jestem gotowa.
Nie, ja w to nie gram. Ja myślę, że moglibyśmy pójść na Jailbreaka.
Okej.
To nie jest jakaś nudna gra. No.
Mhm.
Napiszcie w komentarzach, co chcecie. I na przykład, no bo jutro też będzie jakiś gość na odcinku, ale niestety ona nie ma kanału. Niestety. Ale no wiecie.
Okej, Jay.
Gramy w Jailbreaka. O nie, jak tu ta syrena dzwoni. Nie wiem, czy dasz dobrze słychać, ale teraz zaczniemy głośniej mówić na pewno.
No tak. I się dalej ładuje.
No bo ta syrena tutaj dzwoni. O, przestała. Może będziesz policjantką, co? Albo nie, złodziejki dwie.
No. Mhm.
Będzie lepiej. O, ja, patrz, elo, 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 biegnę tam do ciebie. No znów ta syrena. Ale dobra, biegnie, uciekamy stąd.
Mhm.
Jest śniadanie w ogóle.
No.
Czyli, że jest tu 6:30.
Mhm.
Czy 45. A u nas w realu jest 13:36. Jest 22, no 06, 20, no, kropka 24. Prawda?
No, tak.
Mówimy tak po prostu, wiecie.
Można powiedzieć.
No. Jeśli chcecie, to możemy co tydzień nagrywać takie odcinki z gościami.
Mhm.
A tak w ogóle nie powiedziałam na ostatnim filmie, ale bardzo was przepraszam, że ostatnio nie było dawno odcinków, bo to było miesiąc temu były odcinki.
No.
Ale to głośno. Ej, powiesz mi, gdzie ściszyć tą muzykę?
No tak, musisz iść na ten kwadracik z Robloxa.
To znaczy, który?
No ten, co masz w Robloxie.
A! Uwolniłam cię.
Okej.
No znów.
No znowu.
No nie, nie zdążyłam. Nie, mnie też. Bardzo was przepraszam, jak będzie za głośna muzyka. Ale no, tak jest. W Jailbreaku.
A, no właśnie, jeśli chcecie, żeby następny tydzień nagrywałabym wszystkie tycoony, to napiszcie w komentarzach, jeśli chcecie tycoony. Bo ja wiem, że na pewno następny tydzień będzie jeden tycoon. Dla dwóch osób. Oczywiście. Dobra, więc gdzie ty jesteś? Aha, za mną. W ogóle, czemu masz takie grube ciało? Co? Ej, ktoś ma podobne imię do Piggy, bo I, G, I, G, I, G. Tylko problem jest taki, że tutaj ten gościu będzie tam kampił, więc będziemy musieli użyć turbo. Na pewno. Ej, co się stało, że był taki dźwięk? Ej, ja pamiętam, jak tu kiedyś była Piggy w kanałach. I nie wiem, czy ona dalej... Ej, słyszę helikopter! Co to za odgłosy? Tylko problem jest taki, że... Dobra, nie ma gościa. A ja nie chcę tego szarego samochodu, ale dobra. Wsiadaj. Dobra. Ej, ja muszę na chwilę odejść od komputera. Widzowie, bardzo was przepraszam, że musiałam odejść od komputera. Oh my god, jakie to głośnie. Ale dobra, teraz mówimy jeszcze głośniej. Chyba że idziemy na inną grę jeszcze. Ej, a może pójdziemy na Skyblocka? Halo? Halo? Bardzo was przepraszam, ale Baulette się rozłączyła, więc dzwonimy jeszcze raz. Nie odbiera.
<sighs> Niestety. Niestety nie odbiera. Nie wiem, czemu nie odbiera. Bardzo was przepraszam, widzowie. Ale chyba to będzie na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Więc ja idę na byle jaką grę. Nie wiem, czemu ona się rozłączyła, ale dobra, to ja już się teraz pożegnam, więc ja się z wami żegnam. Pa, pa!